It's simple. In trade with your soul.
Upgrade. Czy mam coś do naprawy? Uuu. Nie, to jest nie do naprawy, bo tak powiedziałem u, ale nie wiem w sumie czemu. <laughs> Upgrade, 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 upgrade. Mój scimitar. Shard of Sharpstone. Potrzebuję jeszcze jednego upgrade'u. No dobra.
No interest.
No interest, eh. <laughs> Moje przedmioty lecznicze... Nie! Przepraszam, przepraszam, przeraziłem się, bo niechcący nacisnąłem. Niechcący nacisnąłem R dwa, ja nie chcę agrować. Nie chcę agrować ten. Nie chcę agrować N P C-ów, przepraszam, przepraszam, że tak głośno. Cześć, sorry.